Siemanko wszystkim. <clears throat> Dawno nic nie nagrywałem. Wrzucać też nie wrzucałem. Muszę zobaczyć, co tam w ogóle mam ponagrywane na kompie. I coś tu dorzucę, wrzucę na dniach. Jak widać, zabudowa od H L-ki jest skończona. Będę ją teraz rozbierał na części do piaskowania, do malowania. No i będzie, będzie koniec. Tutaj właśnie wspawałem przed chwilą pręty pod plandekę jeszcze, łączniki międzyburtowe. Także to wszystko do wypiaskowania. Dolna rama jest już wypiaskowana. W międzyczasie Wam to pokażę. Jakieś przebitki może zrobię czy coś, zobaczę. Bo jest schowana aktualnie pod dachem, żeby tam nie zamokła w razie czego. No i tak to na tą chwilę wygląda. Co z halą? No na razie tak to wygląda. Kilka dni temu też udało mi się kupić, tak jak widzicie tutaj, gruz mielony. Jest wyrównane w koło mniej więcej tą ziemią, którą miałem, także tak to teraz wygląda. Będę ogarniał na dniach zasyp, żeby to zasypać <clears throat> i będziemy lać chudziaka. Będzie chudziak zalany, no to suporex będzie trzeba zakupić i pomału będzie można startować z murami. Co tu jeszcze więcej? Wyrównane jest, jak to wyrównane. Tutaj droga dojazdowa, ale jeszcze tej ziemi mogłoby być trochę więcej. Będzie gdzieś okazja, no to, to będę starał się kupić, żeby to jeszcze podrównać. No i co? No i tak tutaj zostanie jak na razie. Płot też jest postawiony. Nowy, brama pospawana, właściwie połapana. Pospawać jeszcze wszystko do cynku, do proszku. No i tyle. No i co? Kompresor się spieprzył ostatnio. I co? Wymieniłem rozrusznik. Pompy poszły do regeneracji, ale tam jakiś problem z dostępnością części jest, także jeszcze czekam. Jakby ktoś był zainteresowany, no to rozrusznik ma rok gwarancji. Po prostu pompy się no, zakończyły swój żywot wtryskowe. No i tyle. Przyjdą pompy, to to poskładam, odpalę. No i wystawię go po prostu, bo już mi potrzebny nie będzie.
Zakupiłem nowy zestaw. Zresztą mogę Wam pokazać. Kompresor Atlasa. Yy, piaskarka też nowa, dwustulitrowa. Tutaj macie tą bramę. Jak widać, brama jest skręcana z segmentów, bo tak to później to przewozić i w ogóle to jakaś masakra. Wiem, że robią w całości, no ale robią, niech się później męczą, tak? Ja tutaj mam szynę dolną jako jeden element, także zamontuję się go na wózkach. Później tutaj dwumetrowa, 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 się to wszystko dokręci, podskręca i będzie igła, że tak powiem. Tutaj mamy kompresorek Atlasa, silnik Deutza, cztery tysiące motogodzin. Także odpukać póki co śmiga elegancko, pali od strzała. Także ja jestem zadowolony. No zupełnie inna praca to jest niż, niż to, co było wcześniej. Piaskarkę też Wam pokażę. Także tak. Burdel na warsztacie, ale to wiadomo. <laughs> Tutaj mamy tą piaskareczkę. Tak to wygląda, dwustulitrowa. Zawór nie jest talerzowy, zawór jest tu jakiś inny, podobno lepszy. Kontr-, konkretnej nazwy w tej chwili, w tej chwili Wam nie powiem, bo nie pamiętam. Ale tutaj ewentualnie jak coś, no to tam yy, koszt wymiany gumek, jakby coś się zacinało, coś się pieprzyło, no to sześćdziesiąt złotych koszt takich gumeczek. A zawór talerzowy, no to jednak jest materiał, materiał i to później już jest lipa. No, także tutaj macie porównanie nowa i stary sprzęt. No ale wiadomo, od czegoś się zaczyna, że tak powiem. I tak to wygląda. Tutaj jakąś drobnicę robię w międzyczasie, no bo trzeba robić. Kolejna przyczepa. No i tak to, tak to wygląda. Tutaj mam wymurowane też pod ogrodzenie, no ale nawet nie było czasu zalać tego betonem, stoi tylko na kleju. Także, także urwanie głowy ogólnie. O, tam jeszcze kabina do bizona stoi kupiona. Także roboty, a roboty. Tylko dzień za krótki, tydzień za krótki, rok za krótki.
Tutaj sześćdziesiąt sobie stoi z równiareczką, równiareczka dociążona. No, także kabinka taka, to jest to stary typ, ale tutaj przerobię ją, wiadomo, żeby było tak jak w nowym typie, czyli zaciągało powietrze tutaj z lewej strony względem kierunku jazdy, a nie tutaj z przodu, bo to wszystko z headeru będzie, będzie ciągło cały syf, kurz, nie? Także to też do żniw bym chciał ogarnąć, ale czy się uda, czy się nie uda, to nie wiem. Tutaj zaczęty też, zaczęta przyczepa pod piętnaście uli, ale jak widać przywalona tu blachami, nie wiadomo czym. Także co mam wam powiedzieć. Tak to na tą chwilę wygląda z H L-ką. Jak coś dalej będę działał, no to kolejne filmiki będą. A kompresorem, jakby był ktoś zainteresowany tym, to on ma dwa tysiące siedemset litrów na minutę wydajność. Pali około pięć sześć litrów ropy na godzinę, także nie są to jakieś kolosalne ilości, no ale przez ile go miałem? cztery czy, czy pięć lat, no to żadnych problemów nie było. To znaczy jak go kupiłem, no to wiadomo, tam przepłukałem, powymieniałem filtry, czyściłem bak, rozrusznik wtedy też robiłem. No, no i się spisywał, robotę robił, pieniądze zarabiał. Także jakby ktoś był zainteresowany na własne potrzeby, to w zupełności to wystarcza. Także to by było na tyle, tak informacyjnie, bo dawno, dawno nic już nie było wrzucane. Także trzymajcie się. Na razie, cześć.